Dziś opowiem o dwudziestu jeden nawykach na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Nazywam się Ada Kinowska, jestem wirtualną asystentką i prowadzę stronę Kobiecy Biznes Online, czyli miejsce dla kobiet przedsiębiorczych, które chcą spełniać swoje biznesowe marzenia. Dzisiaj będziemy mówić o nawykach. Są to nawyki, które częściowo, które ja stosuję, które chcę wprowadzić. To jest taka lista, która może Was zainspirować do jakichś pozytywnych zmian, ym, w swoim życiu. I to, co jest ważne, starałam się, żeby taki nawyk był możliwie jak najbardziej krótki, <laughs> żeby łatwo było go wprowadzić, żeby nie było to za duże wyzwanie, bo jeżeli stawiamy sobie jakiś cel, jakiś nawyk chcemy wprowadzić, to zaczynamy od malutkich kroczków i stopniowo zwiększamy częstotliwość, bądź zostajemy przy takim malutkim kroczku, jeśli on nam wystarcza. Pierwszy nawyk to jest dziesięć minut książki dziennie. To jest nawyk, który ja wprowadziłam sobie w dwa tysiące dwudziestym roku, e, i zaraz po ćwiczeniach, po oddechu i, e, wszystkich rzeczach, <laughs> które robię rano, e, czytam dziesięć minut książki. Nastawiam sobie na zegarku stoper i czytam przez dziesięć minut. E, I można by było się zastanawiać, dlaczego, co mi to w ogóle daje. Daje mi to to, że już rano wiem, że zrobiłam coś, co jest inspirujące, fajne, czytam, uczę się czegoś nowego i często wieczorem już nie mam czasu albo siły, albo ochoty na tą książkę, a rano jakby robię to i mam odhaczone, jestem kilka stron dalej w książce, którą chcę przeczytać. Kolejna rzecz to jest to, co też należy do mojej porannej medytacji, staram się to robić, to jest medytacja. Są różnego rodzaju medytacje, można zacząć po prostu od siedzenia z muzyką i oddychania. Ja tak zaczynam. Teraz, kiedy już przejdę, będę bardziej taka, że dłużej będę <laughs> mogła wytrzymać, to przejdę do jakichś prowadzonych medytacji. Jest też mnóstwo medytacji bardziej jogicznych, więc możecie też poszukać. Jest ich całe mnóstwo na YouTubie, wystarczy wpisać i wyszukać coś dla siebie i mamy to zupełnie za darmo. Kolejna rzecz to jest gorąca woda z cytryną. Woda z cytryną rano, nie wiem, czy musi być gorąca. Ta cytryna ma też różne inne właściwości, ale samo wypicie wody na samym początku dnia jest super pomysłem, no bo e, często mamy problem właśnie z tym piciem wody. Jesteśmy odwodnieni, a ta woda pomaga nam w koncentracji, pomaga nam lepiej wejść po prostu w dzień. Kolejna rzecz to jest piętnaście minut ćwiczeń codziennie, dziennie, pięć dni w tygodniu, jak wolicie. Ja jestem za tym, żeby zacząć od małych rzeczy. Jeżeli nie ćwiczyłaś przez cały dwa tysiące dwudziesty rok, albo ćwiczyłaś okazjonalnie, albo miałaś zrywy, tak jak ja miałam zrywy, to najlepszym sposobem na to, żeby robić to regularnie, jest wybrać sobie ilość dni w tygodniu, które będziesz ćwiczyć i następnie robić to przez dziesięć piętnaście minut, tak żeby się nie za bardzo do tego zniechęcić, żeby te zakwasy nie były ogromne, żeby to było coś, co, po czym poczujesz się lepiej, zrobisz coś dla siebie, ale nie będziesz czuła się potem zmęczona, nie będziesz czuła, że to jest za dużo i nie będziesz czuła takiej niechęci. Ja robię to dokładnie rano, wstaję, odpalam komputer i włączam sobie piętnaście minut ćwiczeń. Raz to jest joga, raz to są ćwiczenia jakieś takie bardziej fitness, ale robię to przez piętnaście minut. To nie jest dużo, zawsze znajdę na to czas rano, a od razu się lepiej czuję, tym bardziej, kiedy ja całe dnie siedzę przy komputerze. Kolejna rzecz to jest właśnie joga. Joga piętnaście minut dziennie, czy ile sobie zamarzycie. To jest też wspaniała rzecz, która ja teraz jakby powróciłam trochę do tych ćwiczeń i znowu czuję się świetnie. Wiadomo, że te pozycje wszystkie są trudne <laughs> i ja jako osoba początkująca mam z tym duży problem, ale, yy, ale samo to, że już coś robimy, że oddychamy, że to jest takie wolniejsze. Jeżeli lubimy jogę, jeżeli chcemy spróbować jogi, bo nie wiemy, czy ją lubimy, czy nie, to bardzo zachęcam Was, żeby to zrobić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Kolejna rzecz to jest odkładanie małych sum, kiedy tylko mamy na to sposobność. Często ciężko jest nam w ogóle odłożyć jakiekolwiek pieniądze, a kiedy pomyślimy sobie o tym, że na przykład idąc do pracy jednego dnia nie kupimy sobie kawy, tylko odłożymy te pieniądze, prześlemy sobie je na konto oszczędnościowe, tą kwotę, którą wydalibyśmy na kawę idąc do pracy, jeżeli chodzimy do pracy, jeżeli będziemy chodzić do pracy, bo nie będziemy mieć lockdownu, to to każda taka złotóweczka mała, każde pięć złotych, dziesięć złotych się nam przyda. Tak samo jeżeli na przykład kupujemy coś w przecenie, możemy na przykład to, co udało nam się zaoszczędzić od ceny regularnej, przelać na konto oszczędnościowe. W ten sposób, w ten sposób nam się będzie coś tam zbierać. Wiem, że w niektórych bankach jest nawet tak, że nie musimy się my tym przejmować, wystarczy tylko, że ustawimy coś takiego, że jakaś, jakiś procent z kwoty, którą wydajemy przy danej transakcji, idzie na konto oszczędnościowe. W ten sposób pieniądze same się odkładają, a my jesteśmy bardziej spokojni o, o to, co się stanie w trudnych czasach, bo jak widzieliśmy po poprzednim roku, to jest bardzo ważne, żeby jakieś zabezpieczenie finansowe mieć. Kolejny nawyk dotyczący oszczędzania w tym roku, który możemy sobie wdrożyć, to jest płacenie najpierw sobie. Płacimy najpierw sobie, czyli dostajemy pensję, dostajemy fakturę, dostajemy cokolwiek, albo podchodzimy, mamy jakieś podsumowanie miesiąca całego e, i płacimy najpierw sobie, czyli płacimy sobie na oszczędności. Patrzymy, ile mamy pieniędzy i najpierw robimy przelew na oszczędności, a dopiero później płacimy rachunki, yy, zostawiamy sobie pieniądze na życie i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób unikniesz sytuacji, w której e, chcesz coś odłożyć i na koniec miesiąca nic ci nie zostaje, no więc myślisz sobie, dobra, odłożę w następnym miesiącu i tak się powtarza i powtarza i powtarza. Jeśli to zrobisz na początku miesiąca, to masz pewność, że już coś jest zaoszczędzone, a nawet jeżeli ci zabraknie, no to zawsze możesz jakby e, sobie dobrać to. Oczywiście to jest, to jest niedobre, no bo z tego oszczędnościowego konta już nie powinniśmy wypłacać na życie takie bieżące, ale y, mamy taką, mamy taką świadomość tego, jak widzimy na tym bieżącym koncie to, że mamy tyle i tyle pieniędzy do końca miesiąca i więcej po prostu nie będzie i, e, e, i, i te oszczędności są jakby bezpieczne. Ja właśnie tak robię i to, co jest na oszczędnościowym, po prostu dla mnie nie istnieje i ja tam po prostu nie zaglądam, nie chcę, nie wiem, nie biorę tego pod uwagę w swoim budżecie. To są pieniądze, które są przeznaczone na czarną godzinę bądź na jakiś większy cel. Szczególnie osoby młode, nie wiem, zbierają na wkład własny do domu albo do mieszkania, albo na jakiś tam swój inny cel. Te pieniądze po prostu dla mnie nie istnieją, ja z nich nie korzystam i nie są na bieżącym koncie, więc jest mi łatwiej e, po prostu zapomnieć o nich. Ósmy nawyk to picie świeżo wyciskanego soku co jakiś czas, codziennie, co drugi dzień, co trzeci dzień. To jest źródło witamin w czystej postaci. Taki sok wypijemy od razu po jego zrobieniu. Możemy też oczywiście jeść po prostu więcej owoców i warzyw na co dzień i to są takie małe rzeczy, które sprawią, że się lepiej czujecie. Ja właśnie tak robiłam w wakacje, że piłam bardzo często soki i od razu zobaczyłam, że moja cera, moje włosy, wszystko wyglądało dużo, dużo lepiej. Właśnie dzięki temu, że miałam więcej witamin i po prostu jadłam zdrowsze rzeczy. Kolejna rzecz to takie domowe spa raz w tygodniu. To jest rzecz, którą ja sobie wprowadziłam, bo nie miałam dla siebie czasu, chciałam o siebie bardziej zadbać i jakby no, mamy mało teraz możliwości, żeby sobie ten czas umilić, więc wprowadziłam sobie zasadę domowego spa raz w tygodniu, czyli mam świeczki, mam wszystkie maski, innego rodzaju rzeczy, idę do wanny, potem o siebie kremuję się cała i tak dalej, i tak dalej. To oczywiście nie musi być dokładnie to, czyli to nie musi być dokładnie domowe spa, ale taki kawałek, taki jakaś chwila, pół godziny dla siebie zawsze jest dobre po to, żeby się po prostu zresetować. Jeżeli mowa o resecie, to przechodzimy do następnego nawyku, czyli jeden dzień w tygodniu na reset, na kompletny reset. To jest coś, co ja też sobie wprowadziłam. Wprowadziłam sobie nawet dwa dni, czyli sobotę i niedzielę, na kompletny reset. Nie mam żadnych wyrzutów sumienia, jeżeli w tych dniach nie zrobię nic produktywnego. Nie mam żadnych wyrzutów sumienia, jeśli mój dzień będzie wyglądał tak, że wstanę bardzo późno, jedyne co będę robić przez cały dzień to wychodzić z moimi psami i po prostu będę przez cały dzień oglądać sobie coś albo cały dzień nie zrobię nic, co mnie przybliży do jakiegoś celu, ponieważ zauważyłam, że po tym resecie wracam ze zdwojoną siłą do pracy i lepiej mi się po prostu pracuje. To jest coś, czego nauczyłam się właśnie w poprzednim roku i w tym roku będę to kontynuować. Pozostając przy pracy i przy tym wolnym, to kolejna rzecz, którą nauczyłam się w poprzednim roku, którą będę kontynuować w tym, to jest wyznaczenie sobie godzin pracy. Często pracując w domu, pracując we własnej firmie, nie mamy wyznaczonych tych godzin pracy, dlatego że no tak naprawdę pomiędzy pracą a domem nie ma żadnej różnicy, bo cały czas robimy to w domu.
A jeżeli jesteśmy właścicielami firmy, no to nasza głowa cały czas gdzieś tam krąży wokół różnych pomysłów i różnych rzeczy, zagadnień, problemów, które trzeba wykonać. I ja po prostu wyznaczyłam sobie godzinę pracy, że o godzinie dziewiętnastej mój komputer jest wyłączony i nie mam już, nie muszę się tym zajmować. I przez pierwszy czas było mi trudno, ale teraz nie mam już nawet wyrzutów sumienia, kiedy ten komputer wyłączam, bo wiem, że przez cały dzień robiłam coś, co było dla mnie ważne i starałam się i robiłam wszystko i zaczynam o dziewiątej. Gdzieś tam w środku, wiadomo, mam przerwę godzinną na obiad na przykład, ale staram się, żeby ta praca była bardziej systematyczna, żebym ja wiedziała i wystarczy, że tylko poinformowałam osoby, z którymi współpracuję, że tak robię i nie ma w ogóle żadnego problemu. Kolejny nawyk to trzydzieści minut dziennie na to, co chcesz zrealizować, czyli włączamy sobie zegarek, włączamy sobie stoper i poświęcamy pół godziny, dziesięć minut, dwadzieścia minut, ja wyznaczam sobie pół godziny na coś, co chciałam zawsze zrealizować, a po prostu nigdy nie miałam na to czasu. Nigdy nie znajdziesz na to czasu, jeśli go sobie nie stworzysz i jeżeli go sobie nie zarezerwujesz. Jeżeli w ciągu dnia zarezerwujesz sobie piętnaście minut na coś, co zawsze chciałaś zrobić, nie wiem, zawsze chciałaś się napisać książkę, nauczyć się, nie wiem, języka jakiegoś nowego, hiszpańskiego, francuskiego, e, chciałaś nauczyć się jakiejś nowej umiejętności, która Ci pomoże podnieść Twoje kwalifikacje, wyznacz sobie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut dziennie i po prostu to rób. I zapisuj sobie, czy zrobiłaś to danego dnia, czy nie. I takie małe kroczki pomogą Ci w tym właśnie, że lepsze jest zrobienie dziesięciu minut jakiejś czynności, niż zrobienie zero minut jakiejś czynności w danym dniu. Kolejna rzecz, którą robię codziennie rano i która jest świetna i która, bez której już sobie nie wyobrażam w ogóle życia, robię to rano, wieczorem, w ciągu dnia, kiedy poczuję taką potrzebę, to jest pisanie dziennika. Spisywanie swoich myśli. To nie muszą być myśli typu drogi pamiętniczku, dzisiaj robiłam to, to, to i to. Nie, po prostu jeżeli coś Cię trapi, jeżeli masz jakieś coś do przepracowania, do przemyślenia, do coś Cię zdenerwowało, coś Cię ucieszyło, e, jakaś myśl Ci wpadła do głowy, to zapisuj to sobie. Ja właśnie w ten sposób teraz działam, kiedy coś mnie zdenerwuje, kiedy coś nad czymś się zastanawiam, kiedy nawet chcę sobie zrobić burzę mózgów jakąś, co do tego na przykład jakie filmy mają być na YouTubie na następny miesiąc, to też sobie to zapisuję tam, robię sobie burzę mózgów sama ze sobą i w ten sposób mogę e, i w ten sposób lepiej mi się pracuje, to wszystko jest uporządkowane, bardziej moje myśli są uporządkowane w głowie i ja tego po prostu nie trzymam, bo kiedy ja już to przeleję na kartkę, już się tym nie interesuję, nie zastanawiam się nad tym, bo wiem, że zawsze mogę to sobie do tego wrócić, więc mózg, mój mózg już tego nie przetwarza. Samo takie połączenie z sobą właśnie przy tym dzienniku też jest bardzo fajne i wydaje mi się, że to jest darmowa wersja takiej terapii, którą możemy sobie zrobić sami ze sobą. Kolejna sprawa to jest picie wody. Picie wody w ciągu dnia. Ja już sama nie wiem, ile powinniśmy pić tej wody. Wiem, że powinniśmy pić jej dużo.
I ta woda sprawia mi zawsze, że po prostu nie boli mnie tak głowa. Jak siedzimy przed jak ja siedzę od dziewiątej do dziewiętnastej przed monitorem i ten monitor ma te swoje światła nie za fajne, do tego piję herbatę bądź kawę jedną za drugą, to na koniec dnia boli mnie strasznie głowa. Od tego światła, od tego, że moje, mój organizm ma za mało wody, od tego, że jestem zmęczona, od tego, że cały czas myślę, zastanawiam się, coś tam tworzę. A kiedy piję wodę, to chociaż daję jakąś, jakąś lepszą energię mojemu organizmowi i, i, i ta głowa mnie nie boli, bo ja ma więcej, więcej tej wody, nie jestem taka odwodniona i wiadomo, że jak pije się dużo wody, to jest, może wydawać się głupie, ale jak pije się dużo wody, to trzeba często wstawać od tego biurka, chociażby do łazienki. A kiedy idziemy do łazienki, często jest tak, że coś tam, to z jednej strony jest dobre, z drugiej złe, no wiadomo, się rozpraszamy, ale wiadomo, że coś tam zobaczymy, coś tam przejdziemy się chociaż trochę, więc nie siedzimy non-stop. Kolejna rzecz, którą chcę wdrażać już od jakiegoś czasu i którą staram się wdrażać, to jest takie dziesięć piętnaście minut skupienia się na jednej osobie, czyli poświęcenia całkowitej uwagi osobie bądź yy, na przykład zwierzęciu. Nie wiem, czy nie widać, on schowała się na całe szczęście. Mojemu psu, <laughs> moje, mój szczeniaczek tutaj jest, proszę. Skupienie się na kimś, na kim nam zależy. To jest coś, co, co wydaje się być śmieszne, bo powinniśmy się skupiać w ogóle więcej czasu, jeżeli na przykład mieszkamy z kimś, na przykład z mężem, z dzieckiem i tak dalej, i tak dalej, ale często jest tak, że zamiast poświęcić całą uwagę na kogoś, w ogóle nawet przez minutę, nie robimy tego, bo już jesteśmy gdzieś tam indziej myślami, coś robimy w międzyczasie, gotujemy, pracujemy, oglądamy telewizję i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj mówię o takim czystym poświęceniu czasu na daną osobę bądź na, na, na kogoś, kogo, na, na kim nam zależy. Zastanów się, kiedy ostatni raz rozmawiałaś z kimś, po prostu tak rozmawiałaś, nie oglądałaś telewizji wtedy, nie robiłaś nic zupełnie innego, tylko po prostu rozmawiałaś. Wydaje mi się, że to jest często rzecz, którą my, szczególnie kobiety, jesteśmy wielozadaniowe. Ktoś do nas coś mówi, my w tym czasie robimy jakieś inne rzeczy, więc no to jest po prostu, często po prostu o tym zapominamy, a kiedy będziemy starać się zrobić to pięć, dziesięć, piętnaście minut dziennie, to po pierwsze nasze relacje będą lepsze, będą głębsze, będą bardziej pełne, ale my też będziemy się jako, e, jako ludzie zmieniać. I tutaj też ja nie tylko mówiłam o ludziach, ale też o zwierzętach, bo często sama zauważam po sobie, że cały dzień na przykład pracuję i nie zwracam aż tak bardzo uwagi, jakbym chciała, e, dłużej się nie bawię z moimi psami, czy jeżeli mamy kota, czy jeżeli mamy jakiekolwiek inne zwierzę, To wiadomo, że często do nich mówię, ale to jest mówienie, yy, jakieś tam zaczepianie na sekundę, a nie poświęcam tak sto procent uwagi. A zauważyłam, że kiedy miałam dużo wolnego czasu i poświęcałam bardzo dużo uwagi yy, właśnie yy, i psom, <laughs> i osobom, na których mi zale-, na którym mi zależy, to yy, czułam się dużo lepiej. Te pieski się czuły dużo lepiej i nasze relacje zarówno z ludźmi, jak i ze zwierzętami, moje relacje zarówno z ludźmi, jak i ze zwierzętami były po prostu dużo fajniejsze. Kolejna rzecz, którą możemy robić, to jest zapisywanie rzeczy, za które jesteśmy wdzięczne, jesteśmy wdzie-, za które jesteśmy wdzięczne, żeby nie zapomnieć o tym, co już mamy w pogoni, y, którą codziennie toczymy za tym, co możemy mieć, y, bo y, wydaje mi się, że ten świat teraz się bardzo skupia na tym właśnie, co możemy mieć, kiedy będziemy mieć, kie-, żeby mieć jeszcze więcej pieniędzy, wszystkie te rzeczy, jak zdobyć więcej klientów, jak zdobyć więcej followersów i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że to się klika bardzo, ale pamiętajmy na co dzień o tym, za co teraz jesteśmy wdzięczne, co teraz nam, em, co teraz nam, y, z czego teraz jesteśmy zadowolone. E, ja zapisuję sobie po prostu trzy rzeczy, za które jestem wdzięczna każdego dnia i robię to przy okazji dziennika i wydaje mi się, że, em, że to, to nawet sprawia, że przez sekundę trzeba się zastanowić, bo, y, możemy być wdzięczne nawet za takie rzeczy bardzo przyziemne, y, jak za to, że mogliśmy, mogłyśmy wypić herbatę na przykład z kimś albo kawę, em, że ktoś miał na przykład, y, jeżeli macie partnera, y, albo partnerkę, która, y, dużo pracuje, to można być wdzięcznym za to, że, że w końcu był w domu i, i można było z nim spędzić czas. I to są takie małe rzeczy, które wydają się zupełnie normalne, ale, y, ale warto pamiętać o tym, żeby być za nie wdzięcznymi. Kolejny nawyk to stałe godziny snu. Wydaje mi się, że to jest fajne, żeby się sobie zrobić taki rytm dobowy. Będzie nam po prostu łatwiej wtedy funkcjonować. Nie będziemy musieli podejmować tyle decyzji, e, a na przykład stała godzina pójścia spać pomoże nam w tym, żeby nie siedzieć nie wiadomo ile czasu na Netflixie, tylko, <laughs> e, tylko żeby położyć się, e, wcześniej, żeby rano się wyspać i żeby móc wstać wcześniej, jeżeli takie było nasze postanowienie noworoczne, żeby wstawać wcześniej. I ostatnie trzy rzeczy. Planuj, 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 planuj. Zapisuj sobie plany, zapisuj sobie swoje cele, e, rozpisuj zadania na najmniejsze części. Planowanie to jest rzecz, którą ja robię codziennie. E, codziennie udoskonalam tą sztukę. Ja bez mojej listy nie zrobię nic kompletnie. Ja muszę mieć wszystko zapisane. Najlepiej, jeżeli ktoś się, wszyscy się ze mną komunikują tylko i wyłącznie przez jakieś komunikatory, bo ja sobie mogę do tego wrócić, spojrzeć, zobaczyć, czy ja wszystko zrobiłam. Mam wszystkie rzeczy zapisane, więc planuj, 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 planuj. Moim zdaniem planowanie to jest podstawa jakichkolwiek działań, no, w jakimkolwiek obszarze. Przykładem może być moja lista. W tym roku robiłam bardzo, bardzo, bardzo skromną imprezkę na cztery osoby.
Ale zaplanowałam sobie listę posiłków, rzeczy, które muszę zrobić przed tym i w dniu Sylwestra, kiedy przygotowywałam wszystko, wykreślałam każde zadanie z mojej listy. W ten sposób nie musiałam się nad tym zastanowić, czy ja jeszcze coś o czymś zapomniałam, czy nie, tylko po prostu szłam po kolei i robiłam kolejne zadania. Następna sprawa z tym związana to jest zapisywanie swoich pomysłów. Zapisywanie swoich pomysłów, nawet takich najgłupszych, może być w tym dzienniku, e, dlatego że my zapisując te pomysły kiedyś mogą nam gdzieś umknąć, możemy coś tam zapomnieć, a zapisywanie pomysłów czy zapisywanie jakichś myśli fajnych, które nam przychodzą do głowy, takie małe eureka. Często jest tak, że mamy to eureka, uważamy, że to jest super pomysł, a potem nagle o tym zapominamy, a szkoda, bo z takich różnych pomysłów mogą wyjść bardzo fajne rzeczy. I ostatni punkt to jest świętowanie małych zwycięstw, czyli cieszenie się z każdej drobnej rzeczy, która nam wyjdzie. Ja jestem akurat tym mistrzem, to nie musi być moje postanowienie, to nie musi być mój nawyk do wprowadzenia w przyszłym roku, dlatego że ja świętuję każdy sukces, który <laughs> osiągam, nawet taki najmniejszy, chwalę się głośno i wyraźnie i takie świętowanie wydaje mi się, że jest super, ponieważ poprawia nam po pierwsze samoocenę, po drugie humor w danym momencie, po trzecie czujemy się bardziej docenione i e, uważam, że takie nagradzanie jest bardzo ważne. Fajnie jest też sobie stworzyć taki słoik albo taki, no jakiś taki, jakieś naczynie bądź pudełko właśnie z takimi sukcesami, zapisywać je tam i w gorszych chwilach wracać właśnie do tego, do tego dobrego, co nam się udało zrobić i w ten sposób sobie poprawiać po prostu humor. Okej, to wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że znalazłyście trochę inspiracji do y, zmian w tym nowym roku. Jeżeli ten film okazał się dla Was przydatny, proszę zostawcie mi jakiś znak, łapkę w górę, subskrypcję bądź komentarz i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Dziękuję Wam bardzo, cześć, pa!